A jakby kogoś to interesowało, to tak. A Glove Case obecnie na Upinie kosztuje sto osiemdziesiąt R M B. To jest jeden do jeden Steam. jeden do jeden w zasadzie. Eee, ciekawe, nie? To samo jeśli chodzi o e, tutaj. Gdzie? No nie mam tego. E, jeśli chodzi o, o tego, jak on się nazywa? No, Buffa, no. E, Broken Fang kosztuje jeden do jeden Steam, Upin. Eee, Riptide kosztuje... Ile kosztuje Riptide? Pokaż mi Riptide'a. jeden do jeden. Eee, co jeszcze? Co jeszcze? No sprawdźmy Huntsman. Huntsman Case. Będzie jeden do jeden prawie. Czekaj, kosztuje dokładnie sto pięćdziesiąt złotych. No to uuu, drogo, drogo jest na Steamie. E, dla zainteresowanych, które już to nagrałem wcześniej, ale jeszcze raz nagram. E, dosłownie na Buffie jest jeden do jeden. Na, na, na Upinie trochę nie. Na Upinie brakuje tam, nie wiem, z, z złotówkę. <laughs> e, e, no i tak mniej więcej wygląda cały rynek skrzyń. Co jeszcze sprawdzić? Co jeszcze by tu na przykład Gamma Case. Gamma Case. E, sześć, o kurwa, co? Czekaj, to wybiło ostatnio? Powiedz, że tak. Tak, Boże święty. E, kosztuje sześćdziesiąt pięć. sześć, pięć. trzydzieści trzy, czyli aktualnie na Upinie jest drożej niż na Steamie. <laughs> To jest niemożliwe. E, może jeszcze... A nie, to jest Gamma dwa. Przepraszam. To jest y, sześćdziesiąt cztery. E, a jeszcze Gamma jeden? Jest spra-, spranie... Dobra, nie ma. E, szybki check jeszcze czegoś innego. Wildfire, niech będzie. Albo Spectrum Case. To jest niezłe, tam jest Bloodsport. Spectrum dwa kosztuje e, aktualnie czterdzieści, czyli dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych. A ile to kosztuje Spectrum dwa? Czy to jest Spectrum dwa? No, to jest jeden do jeden. I no, no dobra, może ktoś jeszcze nie wierzy w to. No co tu jeszcze mogę sprawdzić? No to może Dreams and Nightmares. Nie, dobra, może no to też sprawdzimy. Jestem w sumie ciekawy. Eee, o kurwa. czternaście. O kurwa.
No, jest, jest wysoko, nie? Bo na tyle jest na, na Jupinie. E, jeśli chodzi o może Prisma. E, jakby ktoś się zastanawiał, czy my jesteśmy daleko od e, Prisma dwójka tu jest. Jest za dziewięć. Czyli cztery sześćdziesiąt sześć, czyli tyle. No i widzicie, czyli coraz bliżej nowszych rzeczy i coraz bardziej odchodzimy. Te są jeden do jeden. A, jeszcze hydrę sprawdzimy. Jeszcze sprawdzimy hydrę. Bo może by hydra, e, hydra case, hydra, hydra, hydra case. E, Ożeż, kurwa, dwieście sześćdziesiąt? sto trzydzieści złotych. To też jest prawie jeden do jeden, no szanujmy się. E, drogo jest. Strasznie drogo jest na Jupinie. E, na flocie tak nie jest. E, chciałbym zaznaczyć, że Shadow Case jest jeden do jeden, e, tu dalej nie jest jeden do jeden. Może trzeba to kupić, nie wiem, kurwa. E, może Hydra, Hydra Case. Ile jest na, flo, na tutaj? sto trzydzieści. E, a tu jest, wiesz ile tu jest? sto. Czekaj, ile kurwa? Stary, no to masz trzydzieści, trzydzieści procent kurwa. Kupuj to, kupuj. To się dalej dzieje. To się dalej kupuje. Na Jupinie chore rzeczy się dzieją. Nas na Buffie też się chore rzeczy dzieją. I nie wiem. Tak szczerze, ja, ja wiem, może inaczej. Ja wiem, że to nie jest koniec. To nie jest koniec. Wiesz dlaczego to nie jest koniec? Bo, bo to. Nie pokażę tego tu, cholera. Ale na buffie jak sobie odpalisz Trends i e, coś tam, te Rising, te, te jak one się nazywają, no te, co są wysoko po prostu. To masz wszystko, kurwa, dosłownie trzy, trzy paski zielone do góry. Góra, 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 góra. I wszystko idzie w nieskończoność. O, przecież to mogę pokazać tu. Bo to. Wiesz dlaczego? Bo skiny robią takie rzeczy. I to takie nawet bym powiedział, nie, że takie turbo zajebiste, ale takie zwykłe. Zwykłe. Nawet takie w field testedach czy coś. Eee, cholera, czekaj. Usuniemy znowu to, bo to trochę zaburza nam wizję. Pyk. E, o, e, tego typu rzeczy. To rośnie. To rośnie, nie? I fakt, że to rośnie, że to rośnie. W ogóle chciałbym pozdrowić wszystkich ludzi, którzy, którzy poszli z moim słowem. E, że to rośnie, nie, nie, że to rośnie nawet. Kurwa, to nie rośnie. To feja, fejura teraz dałem, ale że wszystko jest na zielono, że takie losowe rzeczy, których ja się nie spodziewałem, że będą na zielono, są na zielono, że nawet field testedy jakoś odbijają, nie?
Że, że to leci, że to leci, że to leci, że to leci, że, że to leci, że, że to też to jest w sumie inny, inny stan. No ale że Vulcan Battle, dobra, może to nie, ale o właśnie, że to leci do góry, że tego typu rzeczy lecą do góry, że, że to nawet, ja nawet nie wiem, co to jest za item i czemu on kosztuje dwadzieścia, o chuj chodzi, nie, nie, nie wiem, e, że to leci. Gdyby to jeszcze były te faktycznie jakieś face dwójki, jakieś takie rzeczy, ale już po prostu coraz bardziej te zwykłe rzeczy też oddają. Nawet to. E, sugeruję, że my naprawdę jesteśmy daleko od tego, bo żeby skrzynie zaczęły spadać, to według mnie, może się mylę, ale takie rzeczy typu jak taka M K powinna spadać pierwsza. Taki U S powinien spadać pierwszy. Taki U S powinien spadać pierwszy. E, rozumiesz, nie? Chyba to powinno spadać pierwsze. To już niby spada, ale to powinno spadać z górki pierwsze. Bo to jako drugie leciało do góry i chyba wszyscy wiemy, jak to idzie, nie? Jeżeli to będzie dalej wysoko, to cholera jasna. Dzwoń do Boga. Tak szczerze, nie, pytanie, co będzie za tydzień? <laughs> No to jest sprawa, nie? Najważniejsza. Co będzie za te pięć dni? Gdy będzie ten dziesiątego maja i się skończy giveaway, oho, ho, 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 to w dupie to mam, tak szczerze. Eee, ja tylko daję pomysły. Jeszcze raz to powiem. I w ogóle kolega, co on powiedział, że on za cicho mikrofon, to sobie podgłośnij, kurwa, słuchawki. Ja nic nie będę zmieniał, jest wszystko dobrze. Przynajmniej w mojej głowie. E, no. I co? Daj lajka i w ogóle wszystko najlepiej e, na świecie. I co? No, miłego.